Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmiku. Was zaprosić na test. Będziemy sobie testować dzisiaj tusz do rzęs marki Estee Lauder, tak? Coś takiego bardziej luksusowego na moim kanale. Estee Lauder, no myślę, że to jest pierwszy produkt w ogóle, który ja z tej marki stosowałam i bardzo się cieszę, że mogłam dzięki Kasi, że mam taką możliwość przetestowania sobie kilku takich, wiecie, ekskluzywnych rzeczy. I słuchajcie, na pewno się spodziewałyście najpierw testu tuszu Collistar, ale myślę, że muszę poczekać troszeczkę, żeby ta formuła jednak się zmieniła. Po prostu ja chciałabym zobaczyć, jak ten tusz będzie pracował z inną konsystencją. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. W każdym razie odczekamy sobie chwilkę, a dzisiaj przetestujemy sobie właśnie Estee Lauder. Ja angielskiej nazwy tego tuszu czytać nie będę, po prostu nie będę się tutaj kompromitowała przed Wami. W każdym razie tytu- w tytule macie dokładną nazwę tego tuszu. I zaraz sobie przeczytamy, co wedle producenta ten tusz ma zrobić. Ja mam taką miniaturową wersję, ona ma dwa przecinek osiem mililitra, oryginał ma sześć mililitrów, także połowę i to jest oczywiście wersja czarna. I tak, on na stronce tutaj w oryginale ma troszeczkę inaczej wygląda, jest czarny, ma chyba matowe opakowanie, tak mi się wydaje, takie matowe z takimi, um, takimi po prostu tutaj jakby kreskami bardziej świecącymi. No w każdym razie myślę, że opakowanie akurat tutaj nie ma nic do rzeczy, ale nie wiem, po prostu dajcie mi znać, czy te miniaturki są w innych opakowaniach oryginalne, później produkty są w innych opakowaniach, czy po prostu oni zmienili szatę graficzną, no nie mam pojęcia. Dajcie mi koniecznie znać. I słuchajcie, moi drodzy, jaki ma być efekt? Zwiększający objętość, wyrazisty kolor. Tak go opisuje producent. Następnie maskara. Maskara to, to bogata w... Jak źle, źle. To miała być angielska nazwa i to bogata w włókna formuła zaprojektowana z myślą o indywidualnych potrzebach klientek szczoteczka. Dzięki niej rzęsy stają się gęste, obfite i nie sklejają się. Szczoteczka podnosi rzęsy i rozdziela je kilkoma pociągnięciami. Efekt jest zdumiewający. Tak. Umieszczone w smukłym, czarnym, matowym sztyfcie ekskluzywne połączenie dwóch rodzajów kruczo-czarnych włókien modeluje i wydłuża poszczególne rzęsy od nasady aż po końcówki. Rezultat? Rzęsy w pięknym odcieniu intensywnej czerni. Formuła um, obejmuje nowy elastomer, jakbym jeszcze wiedziała, co to jest, odpowiedzialny za wydłużenie rzęs i, i dodaje im objętości oraz starannie wyselekcjonowane polimery, które zapewniają niezwykle długie utrzymanie się tuszu na rzęsach. Makijaż jest odporny na wilgoć i pot i wydobywa pełnię potencjału Twoich rzęs, które dzięki dodatkowo substancji o działaniu odżywczym stają się jedwabiste i nieskazitelne. Produkt nie zbryla się ani nie wyciera. A jakaś opinia tu jest jedna, ktoś ocenił to na pięć chyba, najlepszy z najlepszych. Mm. Ciekawe. Także tak, moi drodzy, przetestujemy sobie ten tusz. Ja już robię Wam zbliżenie. Dobra, kochani, szczoteczka tutaj w tej próbce jest oryginalnej wielkości. A ja nie wiem, czy kamera jest w stanie to wyłapać. Myślę, że nie, ale no zobaczymy. W każdym razie ona, jak widzicie, ma włoski wszędzie. Włoski są odtąd, tutaj przechodzą aż tutaj na samym czubku i to mnie w niej um, Czy zachwyciło? Po prostu na pewno to jest jej duży plus, dlatego że po prostu no, włoski są no, w każdej tutaj, po prostu w każdym miejscu na tej szczoteczce i tutaj też i możemy sobie śmiało nawet w ten sposób szczotkować rzęsy, czy na przykład dolne, i to jest na pewno dużym plusem tej maskary. I słuchajcie, ja sobie standardowo podkręcę rzęsy zalotką, dlatego że ja zawsze to robię i gdybym tego nie zrobiła przy tym teście, to byłoby to na pewno niemiarodajne z tym, jak widzicie na co dzień moje rzęsy, znaczy może nie na co dzień, ale jak często je widujecie. Także podwinę sobie mm, zalotką i standardowo nałożymy jedną warstwę, później nałożymy drugą warstwę, bo tak zawsze mm, po prostu robię. Także yy, tak, moi drodzy. E, tak, w tym momencie mogę się zgodzić już z producentem, że mm, faktycznie kilka razy pociągamy tą maskarą po rzęsach i one faktycznie są rozdzielone. I właśnie ja już stosuję tą maskarę od, myślę, że codziennie tak ponad tydzień i ona faktycznie zachwyciła mnie przede wszystkim tym, że bardzo rozdziela rzęsy. Nie wiem, czy ja Wam powiedziałam cenę tego tuszu, on kosztuje sto czterdzieści pięć złotych w takiej oryginalnej pojemności. I właśnie o, możemy sobie pracować tą szczoteczką poprzez to, że ona ma tutaj mm, z brzegu też, o, widzicie? E, to nie widzicie, to jest kawałek tuszu, ale ogólnie ma włoski <clears throat> i możemy sobie nią pracować e, w każdą stronę. Także tak, moi drodzy, to jest pierwsza warstwa i naprawdę, naprawdę niektóre tusze dają taki efekt przy dwóch warstwach. Tutaj mamy jedną warstwę i faktycznie rzęsy są moim zdaniem rozdzielone, są wydłużone, może nie jakoś bardzo, ale są wydłużone, są wymodelowane, są równomiernie pokryte, nie stworzył to ten tusz efekt takich, wiecie, pajęczych nóżek. Bardzo ładnie to wygląda i naprawdę mam dużo rzęs. Właśnie w to mnie w tej maskarze zachwyciło, że ona fantastycznie rozdziela, modeluje i po prostu stwarza efekt wielu rzęs, tak? Bo niektóre tusze dają fajny efekt, ale niestety na zasadzie sklejenia tych rzęs i po prostu ich jest e, mało. A tutaj mamy naprawdę fajne rozdzielenie i, i model, wymodelowanie. Faktycznie ten kolor jest też ładny, czarny. Ok, myślę, że to jest pierwsza warstwa gotowa i myślę, że wiele z, wiele z Was taka warstwa już by zadowoliła. Już można by było w ten sposób rzęsy zostawić. Jak ktoś ma z natury długie rzęsy, to po prostu ten tusz chyba byłby idealny. On po prostu fantastycznie <clears throat> Tracę głos, jak ktoś mi wpadnie w gardło, to już jest umarł w butach, <laughs> także przepraszam. W każdym razie, jak ktoś ma długie rzęsy i um, po prostu potrzebuje takiego wymodelowania, wydłużenia, rozdzielenia tych rzęs, to myślę, że ten tusz naprawdę spełni wasze oczekiwania.
Także tak, moi drodzy.
Tak wygląda pierwsza warstwa, czyli rozdzielenie, wydłużenie i no mi osobiście się podoba. Na pewno, na pewno duży plus za to, że jest tak widoczna ta pierwsza warstwa. Ja, moi drodzy, nakładam drugą warstwę i zaraz do Was wracam z podsumowaniem i pokażę Wam, jak to wygląda. Dobra, kochani, to już jest gotowy efekt. On przy drugiej warstwie troszeczkę mniej estetycznie wygląda, tak mi się wydaje, troszeczkę już um, się grudkuje. Ja nie wiem, um, prawda jest też taka, że ja nie wiem po prostu, kiedy ta, ten tusz został otwarty, bo ja go dostałam po prostu um, do przetestowania sobie tylko i wyłącznie. To nie jest jakaś, wiecie, próbka prosto z Douglasa, którą ja gdzieś tam dostałam od pani konsultantki. E, znaczy od pani konsultantki, tak, ale wiecie, nie tak, że poszłam sobie do sklepu e, i musiałam się skontaktować właśnie z Kasią, kiedy ten tusz był otwierany, bo on jak zaczęłam się nim malować gdzieś ponad tydzień temu, to on był bardziej mokry, teraz jest troszeczkę bardziej suchy i bardziej daje taki efekt jakby zgrudkowania, ale mimo wszystko mi się efekt bardzo podoba. Nadal on rzęsy ładnie wyczesuje przy, przy pierwszej wersji bardziej, wersji. Przy pierwszej warstwie bardziej to było takie mm, estetyczne, teraz troszeczkę bardziej one są sklejone i gdzieś tam można się dopatrzyć jakiejś e, grudki, um, ale myślę, że mimo wszystko efekt jest, jest ładny, także tak, moi drodzy, to wygląda przy drugiej warstwie. Jeśli chodzi o moje rzęsy, to one w tym momencie nie są jakimiś fajnymi rzęsami, tak, mam do nich wiele do życzenia. I moje rzęsy ogólnie są rzęsami wymagającymi, tak, przynajmniej ja tak. Ja tak twierdzę, ja tak do tego podchodzę, także tak to, moi drodzy, wygląda. E, tak, kochani, to by było na tyle w sumie. Także tak ten tusz wygląda na moich rzęsach. E, no on kosztuje sto czterdzieści pięć złotych. Czy on jest wart tych stu czterdziestu pięciu złotych? Um, to powiem Wam szczerze, że szczerze, tak z ręką na sercu, że jeżeli mnie osobiście byłoby stać na taki tusz, żebym mogła sobie po prostu iść do Douglasa i go kupić bez żadnych problemów, to ja bym go kupiła ponownie, no, nazwijmy to tak. Um, bo osobiście efekt mi się podoba. Ładnie to wygląda, fajnie się z nim pracuje. Szczoteczka jest bardzo fajna, fajnie wyprofilowana, fajnie zrobiona, że te mm, grzebyki docierają do każdej rzęsy. Efekt mi się też podoba. Rzęsy są widoczne, to się utrzymuje do wieczora, nie opada.
Rzęsy nie są jakieś twarde, nie osypuje się ten tusz, fajnie się z nim pracuje, naprawdę to mi nie zajęło dużo czasu, pomalowanie tak rzęs, także ja osobiście, jeśli miałabym na tyle pieniędzy, to dałabym za tą maskarę, także jeśli się zastanawiałyście, macie pieniążki, chciałyście sobie kupić, ale po prostu nie wiecie, czy jest ten tusz wart tych pieniędzy, mm, wiadomo, że można kupić tańsze tusze i też będą te rzęsy wyglądały ładnie, ale jeśli macie ochotę, po prostu lubicie markę Estee Lauder, po prostu macie taki kaprys, żeby sobie kupić tusz za sto pięćdziesiąt złotych, to ja myślę, że efekt jest fajny, ładnie to wygląda, ale też podkreślam, że można znaleźć tusze dużo, dużo tańsze i znaleźć podobny efekt. Myślę, że taki podobny efekt daje tusz z Eveline Volume Extension, ten taki zielona wersja, no on kosztuje trzynaście złotych, tak? Także, no wiecie, <laughs> można szukać i można znaleźć, ale jeśli ktoś lubi tą markę, to ja akurat nie mam nic przeciwko. Myślę, że fajnie to wygląda i efekt ogólnie jest na duży, duży plus. Także tak, moi drodzy, jeśli miałyście, to koniecznie dajcie znać. Koniecznie też mi dajcie znać, czy zmieniło się opakowanie, czy tak kiedyś wyglądał oryginał i teraz jest inny, tak jak na stronie Douglasa. No i co? Dajcie też znać, jakie maskary z Estee Lauder lubicie, które są waszym faworytem. No i co? Dajcie znać, czy w ogóle test Wam się podobał, czy był przydatny. Ja się z Wami już żegnam. Dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się, do zobaczenia, buziaki, hej!